Nas może wspierać druga telewizja.
Внимание! Говорит и показывает Москва.
Телеканал «Звезда».
Смотрите и слушайте.
Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас!
Od momentu, kiedy Donald Tusk zrezygnował z kandydowania na urząd prezydenta,
Uświadomiłem sobie, że wyłączam rozum.
nic się nie zmieniło. Będę głosował na Bronisława Komorowskiego. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że...
Premier wręczył marszałku szalik.
Po drugie dlatego, że...
Premier wręczył panu marszałku szalik.
Po trzecie,
Przestało padać.
co nieczęsto zdarza się w polityce.
Kurwa, co to w ogóle jest? Wypierdalamy tą planszę. Nie ma kurwa tej planszy. Wypierdol mi ten kawałek białej. Z baranami po prostu nie można pracować. Kurwa, jeszcze w grafice się zatrudnię komputerowej.
Przyjedź, mamo, na przysięgę, zaproszenie wysłał szef. Syn ci wyrósł na potęgę, przyjedź, zobacz, twoja krew.
Syn mi wyrósł na potęgę, jadę, widzę, moja krew.
Mundur na mnie jak ulany, tęsknią do mnie ładne panny i czekają i wzdychają, och i ach. A ja mamie proszę, mamy bij nie w dach. Na przysiędze trudna rada, będzie sztandar, nie roń łez. Niech ci serce podpowiada, jaki żołnierz syn twój jest. Niech ci serce podpowiada, jaki żołnierz syn twój jest.
To jest wojna domowa.
Mamy zamiar, jak mówił premier, tylko walczyć.
Tu jest walka o wszystko.
Póki sił do ostatniego tchu.